Cześć, witam serdecznie, Wojciech Kopytek. My ludzie jesteśmy istotami społecznymi. Żyjemy w grupach, społecznościach. W tych społecznościach obowiązują pewne normy społeczne, pewne normy zachowań społecznych, pewne kulturowe ramy zachowań społecznych. Mamy ograniczenia. Te normy są ograniczenia, są to normy właśnie kulturowe, etyczne, religijne, moralne, prawne. Jeżeli łamiemy prawo, popełniamy przestępstwo. Jeżeli łamiemy zasady moralne, etyczne w danym społeczeństwie obowiązujące, na przykład palimy tam, gdzie jest zakaz palenia, pijemy alkohol tam, gdzie jest zakaz picia, czy też negliżujemy się w miejscu, które nie jest do tego przeznaczone, popełniamy dewiacje. To dewiacje są to takie zachowania, które polegają na tym, że dokonujemy czynów nieakceptowanych w danym miejscu, łamiących pewne normy. Większość ludzi stara się przestrzegać tych norm. Oczywiście każdemu zdarzy się je złamać. Nie ma ludzi świętych. Natomiast około 1% kobiet i około 5% mężczyzn cierpi na antyspołeczne, też aspołeczne albo dysocjalne zaburzenia osobowości. To jest to określenie z literatury naukowej. W literaturze popularno-naukowej jest określone mianem psychopaty bądź socjopaty. To zaburzenie osobowości polega na tym, że ludzie na nie cierpiący łamią normy. Są agresywni, manipulujący, posługują się kłamstwem, nie dbają o przestrzeganie pewnych zasad. Dla psychopaty kłamstwo jest fundamentem działania. Dlaczego? Dlatego, że psychopata bardzo często manipuluje, a warunkiem sine qua non manipulacji jest kłamstwo. Czym jest manipulacja? Może zacznę od tego, czym jest wywieranie wpływu na ludzi. Wywieranie wpływu na ludzi, na przykład psychoterapia, charakteryzuje się tym, że osoba poddawana temu wpływowi wyraziła na niego świadomą zgodę. Aby być poddanym psychoterapii, pacjent musi wyrazić świadomą zgodę. No i przede wszystkim to wywieranie wpływu na tego człowieka ma na celu poprawienie jego bądź jej sytuacji ekonomicznej, poprzez naprawienie jego jej psychiki, poprawienie sytuacji rodzinnej, zawodowej, przede wszystkim zadbanie o zdrowie tego człowieka. Natomiast w przypadku manipulacji odbywa się ona po pierwsze bez zgody osoby manipulowanej, wbrew jej interesom, to po drugie. Po trzecie, jedyną osobą, która może odnieść tutaj sukces, jest właśnie manipulant. A zatem manipulacja musi być oparta na kłamstwie. Kolejną kwestią jest to, że aby być skutecznym manipulantem, no, trzeba być dobrym aktorem, bo aby móc skutecznie oszukać, wykorzystać kogoś, trzeba wejść w łaski tego kogoś. I psychopata jest w stanie założyć tysiące masek, każda szyta na miarę na inną okazję.
Tylko po to, żeby osiągnąć zamierzony efekt. Dla psychopaty jesteśmy narzędziami. Tak jak dla mnie narzędziem jest ten długopis. Kiedy potrzebuję coś napisać, podpisać się, biorę go do ręki. Kiedy już nie jest mi potrzebny, odkładam go. Tak też psychopata postępuje z ludźmi. Wtedy, kiedy są potrzebni, może być ich super przyjacielem, świetnym kompanem, kolegą. W momencie, kiedy osiągnie wyznaczony sobie zamierzony cel, odkłada tego człowieka na półkę albo po prostu wyrzuca ze swojego życia. Cechą charakterystyczną psychopaty jest to, że nie liczy się z innymi ludźmi. Nie ma empatii. Empatia jest to umiejętność współodczuwania, odczuwania, uczuć, emocji innego człowieka, umiejętności postawienia się w sytuacji innego człowieka. Psychopata tego nie robi, bo jest to dla niego niekorzystne. Po co miałby czuć albo miałby czuć to, co czują inni ludzie, których on bądź ona krzywdzi? By to nie było w jej interesie, bądź w jego interesie. Psychopata potrafi zrozumieć, co to są uczucia, ponieważ potrafi na nich grać, a więc wie, jaka jest charakterystyka emocji człowieka, jaka jest specyfika uczuć, bo znowuż zrozumienie uczuć, emocji innych ludzi jest warunkiem skutecznej manipulacji. Bardzo często spotykamy psychopatów w naszym życiu zawodowym, prywatnym. Układanie sobie życia, nieważne w jakiej sferze, czy zawodowej, czy prywatnej, z psychopatą, nie jest niczym dobrym. Im szybciej wyrzucimy takiego człowieka poza nawias naszego życia, tym dla nas lepiej. Psychopata będzie nastawiony na manipulowanie nami. W życiu prywatnym, ale też w biznesie. Sam spotkałem się z takimi antyspołecznymi zachowaniami kilku moich partnerów biznesowych, ale bardzo szybko skreśliłem tych ludzi. Wywaliłem ich ze swojego życia. Uznałem w pewnym momencie, że po prostu to, co zrobili, jest naganne, jest nieetyczne i nie mam ochoty mieć z nimi nic wspólnego. I im szybciej inni będą tak postępować, im częściej inni będą tak postępować wobec tego typu ludzi, tym lepiej. Nie możemy liczyć się z ludźmi, którzy nie liczą się z nami. Są dwa takie schematy postępowania w sytuacjach trudnych. Porównam to do zrywania plastra z opatrunkiem. Jedna metoda polega na tym, że bierzemy ten plaster i milimetr po milimetrze go staramy się zerwać z naszej ręki, z naszej skóry, ale wtedy czujemy każdy włosek przylepiony do tego kleju, kiedy ten włosek jest wyrywany. Natomiast w drugim przypadku bierzemy kawałek tego plastra do ręki, jednym energicznym ruchem zrywamy go. Ból w tym drugim przypadku jest silniejszy, bardziej intensywny, ale trwa krócej. I ta metoda jest lepsza.
Ponadto warto jest uczyć się na błędach, wyciągać wnioski. Pewien mój wykładowca akademicki powiedział podczas studiów podyplomowych taką bardzo ważną dla mnie kwestię. Po to w naszym życiu dzieją się pewne rzeczy, abyśmy nabrali pewnego doświadczenia i następnym razem, kiedy znajdziemy się w podobnej, trudnej dla nas sytuacji, bazując na naszym doświadczeniu, mogli podjąć decyzję o postawieniu granic, przecięciu tej relacji, zakończeniu jej, ucieczce od zagrożenia. Tylko i wyłącznie takie postępowanie jest skuteczne. Nie radzę próbować naprawić osoby zaburzonej, dlatego że akurat skończy się to porażką. Dla tego człowieka jest to śmieszne. Kiedy psychopata będzie mówił prawdę? W dwóch sytuacjach. Wtedy, kiedy się pomyli i druga sytuacja, wtedy, kiedy okoliczności zmuszą ją bądź go do powiedzenia prawdy, ale nie powie tej prawdy szczerze, z potrzeby powiedzenia prawdy. Powie tą prawdę dlatego, że sytuacja, w której się znalazła bądź znalazł, zmusiła ją bądź go do jej powiedzenia. A więc powiedzenie prawdy też ma charakter instrumentalny, pozbawiony szczerości. Tak właśnie postępują ci ludzie. Dlatego nie jest niczym złym to, że damy się komuś nabrać, komuś, z kim łączą nas nawet zażyłości, bo zostaliśmy zmanipulowani. Czasami kogoś znamy 25 lat i nie wiemy, jaki ten ktoś jest naprawdę. Ale ważne jest, żeby bardzo szybko kończyć takie relacje. Im szybciej to zrobimy, im skuteczniej to zrobimy, tym lepiej dla nas. A remanent w życiu nie jest niczym złym. Tak jak robimy remanenty w szafie, wywalamy stare ciuchy, kupujemy nowe. Robimy co jakiś czas remanent w lodówce, wywalamy to, co jest przeterminowane, popsute albo nam nie smakowało, kupujemy nowe produkty spożywcze. Tak samo trzeba zrobić co jakiś czas remanent w życiu, sprawdzić, kto w naszym otoczeniu jest dla nas wartościowy. Może to jest brutalne, ale myślę, że ocenienie ludzi nas otaczających przez pryzmat tego, co wnoszą do naszego życia, jest tak naprawdę jedyną skuteczną formą weryfikacji. Jeżeli ktoś niczego nie wnosi, jest tylko takim zabijaczem czasu, pożegnajmy się z tym kimś, nią bądź nim. Niech sobie żyje z daleka od nas, ale nie zawracam głowy. To wszystko. Mam nadzieję, że komuś otworzy oczy. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia. Wojciech Kopytek, psycholog, psychoterapeuta. Cześć.